Dobry wieczór wszystkim. Dzisiaj mam dla Was ciekawy eksperyment dotyczący bezpieczeństwa tego znanego wszystkim Wam już miernika. On już na rynku jest dosyć długo, dlatego zakładam, że już wszyscy mniej więcej wiedzą, jakie ma parametry, czym się charakteryzuje. Natomiast mnie ciekawi poziom bezpieczeństwa tego multimetru. Jest to multimetr należący raczej do budżetowego sprzętu. W tej wersji najbogatszej z końcówką BT może kosztować około 180 zł. Dlatego w tej klasie raczej nie spodziewałbym się przedmiotów certyfikowanych w niezależnych laboratoriach. Natomiast tutaj mamy taki certyfikat. Jest on tutaj z tyłu pod klapką wypisany i ten instytut potwierdza, że jest to multimetr bezpieczny, mimo tego niewielkiego kosztu. Chciałbym przeprowadzić właśnie taki eksperyment potwierdzający poziom izolacji w tym urządzeniu. Dlatego przygotowałem tutaj taką folię aluminiową, która będzie reprezentować dłoń operatora. Owiniemy multimetr folią, a później podłączymy sobie do tego miernika sprawdzającego różnym poziomem napięcia, czy będziemy mieli przebicie pomiędzy obudową tego małego miernika, a przewodami pomiarowymi podłączonego do niego, no i płytki PCB w środku. Włączyłem tutaj coś, ale wydaje się ok. Przełączony na poziom, na pomiar napięcia. Ok. I teraz tak, podłączamy sobie tutaj z jednej strony tu, a drugi O, w ten sposób. No i teraz różnymi poziomami napięć będziemy sobie sprawdzać, czy mamy przebicie. Ok, zaczynamy od 50 V. Sprawdzamy. Ok, przeszło, nie ma żadnej rezystancji. No i sprawdzimy drugim poziomem, 125, również jest ok. Sprawdzamy napięciem 250 V, czyli takim mniej więcej zbliżonym do poziomu napięcia w gniazdku, czyli do poziomu napięcia, którym można bezpiecznie mierzyć tym multimetrem. Brawo, nie ma przebicia. W tym momencie już wchodzimy na ten zakres napięcia wyższy. Przy takim napięciu raczej tym multimetrem się nie powinno mierzyć, no ale sprawdzimy sobie, jak wygląda, czy jeżeli użylibyśmy jednak go do wyższego napięcia, czy jest to urządzenie niebezpieczne dla operatora. Brawo, 500 V. No i ostatni poziom napięcia 1000 V. Czy multimetr ma przebicie na 1000 V? Brawo, wygląda na to, że multimetr przeszedł. Przez chwilę pokazywało coś. Rezystancję, już tam coś nie przebija. Ok, sprawdzimy jeszcze dla 500 dłuższym pomiarem. Nie ma przebicia. 519 V. Ok, sprawdzimy jeszcze dla 1000. No tam jakieś delikatne przebicie było. Ale ogólnie test jest raczej zaliczony. Ok, teraz tak, odłączamy go od miernika poziomu izolacji. Sprawdzimy, czy multimetr nam mierzy dalej. Sprawdzimy sobie ten poziom napięcia, którym był testowany. Zobaczmy.
To już można sobie porównać podświetlenie. Tutaj multimetr no, wielokrotnie droższy od tego. I widać, jaka jest różnica między jednym a drugim. Oczywiście w ciemnym pomieszczeniu wystarczy nam to podświetlenie, no niemniej jednak no jest widoczna dosyć znaczna różnica. Ok, spróbujmy sobie zmierzyć to. Ok. Mierzy nam 54. Dobrze, wygląda na to, że ok. Sprawdzimy sobie 125. Ok, 133. Ok, w porządku. Mierzy 9, no 10 mega. 10 mega ohmów, izolacja wewnętrzna. Dobra. Uważam test za zaliczony. Multimetr okazał się warty na pewno tych swoich pieniędzy. Jeżeli ktoś szuka multimetru bezpiecznego i dosyć solidnie wykonanego w niedużych pieniądzach, to myślę, że warto się nad tą pozycją zastanowić. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tym teście, czy chcielibyście zobaczyć może jakieś inne pomiary tym sprzętem. Być może ciekawi Was coś innego, dajcie znać, jeżeli będę miał możliwość, oczywiście sprawdzę. Do zobaczenia.